Kiedy byłam w ciąży, moja okrutna teściowa wyrzuciła mnie z domu i zamknęła za mną drzwi. Zażądała, abym przekazała dom wart pięć milionów dolarów mojemu mężowi, grożąc, że w przeciwnym razie przygotuje się na rozwód. Mój mąż stanął po stronie swojej matki i nie poparł mnie. Kiedy odmówiłam, wyrzucili wszystkie moje rzeczy z domu, odepchnęli mnie i powiedzieli, idź sobie. Poczułam się bezradna i opuściłam to miejsce. Postanowiłem się zemścić. Potajemnie opracowałam plan i podałam ich oboje do sądu, ale decyzja sądu zszokowała wszystkich. Mam na imię Lily i zawsze wierzyłam, że niezależność jest kamieniem węgielnym spełnionego życia. W wieku trzydziestu pięciu lat byłam dumna ze swoich osiągnięć jako agentka nieruchomości na przedmieściach Denver. Ciężko pracowałam, aby zbudować swoją karierę i zaoszczędzić na mój piękny dom, który kupiłam za pięć milionów dolarów. Był dla mnie czymś więcej niż tylko domem. Był świadectwem mojego poświęcenia i symbolem życia, jakie sobie wyobrażałem. Zawsze marzyłam o kochającym małżeństwie. Więc kiedy poznałam Ryana, trzydziestoośmioletniego konsultanta technicznego, wszystko było w porządku. Był czarujący, inteligentny i zdawał się doceniać moje ambicje. Dzień naszego ślubu był uroczystością, na którą długo czekałam, ale nie wiedziałam, że będzie to początek mrocznego rozdziału w moim życiu. W dniu naszego ślubu byłam przepełniona radością, ale nie mogłam pozbyć się wrażenia, że coś jest nie tak z Ryanem. Gdy szłam do ołtarza, zauważyłam odległe spojrzenie w jego oczach. Odrzuciłam to jako typowe nerwy ślubne. W końcu mieliśmy rozpocząć nowe wspólne życie, a przynajmniej tak mi się wydawało. Po ceremonii przeprowadziliśmy się do mojego domu, podekscytowani rozpoczęciem naszego małżeńskiego życia. Na początku wszystko wydawało się idealne, ale w miarę jak dni zamieniały się w tygodnie, zaczęłam odczuwać zmiany. Ryan stawał się coraz bardziej pasywny, a jego matka, Margaret, sześćdziesięciopięcioletnia emerytowana nauczycielka, zaczęła odwiedzać mnie bez zapowiedzi, krytykując wszystko od mojego gotowania po wystrój domu. Lily, kochanie, myślałaś o zmianie zasłon? Kłócą się z sofą, mówiła, a jej głos ociekał protekcjonalnością. Chciałam coś odpowiedzieć, bronić swoich wyborów, ale powstrzymałam się. W końcu Ryan był moim mężem i myślałam, że to po prostu sposób, w jaki rodziny wchodzą w interakcję. Może przesadziłam. Próbowałam zbyć jej komentarze, ale zaczęły one podkopywać moją samoocenę. Zaczęłam kwestionować swoje decyzje, swój gust, a nawet swoją wartość jako żony. Pewnego popołudnia usiadłam z Ryanem, mając nadzieję wyrazić swoje uczucia. Wiesz, kocham nasz dom, ale komentarze twojej mamy zaczynają do mnie docierać.
Możemy porozmawiać o ustaleniu pewnych granic? Zapytałam, szukając zrozumienia w jego oczach. Westchnął, odwracając wzrok. Ona tylko próbuje pomóc Lily. Rodzina trzyma się razem. Wiesz, jakie są matki. Poczułam, jak ogarnia mnie fala rozczarowania. Czy moje szczęście w tym małżeństwie miało być zagrożone przez opinię jego matki? Postanowiłam milczeć, mając nadzieję, że z czasem będzie lepiej. Prawdziwy punkt zwrotny nastąpił niespodziewanie. Pewnego wieczoru, po długim dniu w pracy, wróciłem do domu i zastałem Margaret stojącą w moim salonie. Wokół niej piętrzyły się walizki. To także dom mojego syna, oznajmiła, jakbym się jej spodziewał. Zastygłam w bezruchu, serce mi waliło. Margaret, co ty tu robisz? Zapytałam, starając się zachować spokój. Postanowiłam się wprowadzić. Nie możesz oczekiwać, że Ryan będzie żył bez matki, prawda? Jej ton był rzeczowy, jakby rozmawiała o pogodzie. Poczułam, że tonę w żołądku. Ale to jest mój dom. Nie rozmawialiśmy o tym. Lily, musisz zrozumieć, że rodzina jest ważna. Wiedziałaś, że kiedy za niego wyszłaś, mój świat zaczął się wokół mnie rozpadać. Zwróciłam się do Ryana, desperacko szukając wsparcia. Ryan, proszę. Powiedz coś. To nie jest w porządku. Wyglądał na rozdartego, spoglądając tam i z powrotem między matką a mną. Mama chce nam tylko pomóc, Lily. Może nam się udać. Ogarnęła mnie zimna fala zdrady. Poczułam się odizolowana we własnym domu, jakby moje sanktuarium zamieniło się w pole bitwy. Świadomość tego uderzyła mnie mocno. Walczyłam o swoje miejsce we własnym życiu. W miarę upływu tygodni sytuacja tylko się pogarszała. Obecność Margaret stała się ciągłym cieniem, a ja zaczęłam się dusić. Odkryłam, że jestem w ciąży i miałam nadzieję, że to nas do siebie zbliży. Ale kiedy podzieliłam się tą wiadomością, Margaret tylko uniosła brew i powiedziała: musisz uważać na swoją dietę. Nie chcemy żadnych problemów zdrowotnych. Mimo że w tym czasie pragnęłam wsparcia i radości, spotkałam się z zimną obojętnością. Często tęskniłam za dniami, w których życie było nieskomplikowane i pełne obietnic. W mojej głowie kłębiły się myśli o tym, jak moje życie przybrało tak nieoczekiwany obrót. Pewnej późnej nocy, po kolejnym wyczerpującym dniu w pracy, wróciłam do domu i zastałam zamknięte drzwi. Zapukałam cicho, spodziewając się, że Ryan mnie wpuści. Zamiast tego przez drzwi dobiegł głos Margaret. Nie wejdziesz, jeśli nie zgodzisz się przenieść własności tego domu na Ryana. Serce mi zamarło. Margaret, wpuść mnie. To jest mój dom. Już nie, kochanie. To dom mojego syna.
Albo go przekażesz, albo wezwę policję. Twoje wtargnięcie, rzeczywistość mojej sytuacji, uderzyła mnie jak pociąg towarowy. Ciężko walczyłam o swoją niezależność, a teraz byłam wyrzucana z własnego domu. Łzy spływały mi po twarzy, gdy zdałam sobie sprawę, że nie mam dokąd się zwrócić. Stałam się obca we własnym życiu. W nocy siedziałam na werandzie, czując, jak chłód zdrady przenika moje kości. Musiałem pomyśleć. Potrzebowałem planu. Nadszedł czas, by odzyskać kontrolę. Ale musiałem to zrobić ostrożnie. Nie mogłam pozwolić, by zobaczyli, jak bezbronna się czułam. Postanowiłam zostać z rodzicami na jakiś czas, by oczyścić umysł. Mój ojciec zawsze był moją opoką i wiedziałam, że mnie zrozumieją. Ale czekająca mnie podróż była zniechęcająca i czułem się, jakbym stał na krawędzi klifu, gotowy do skoku w nieznane. Nie wiedziałem, że ten skok doprowadzi do walki o moją autonomię, bitwy, którą byłem zdeterminowany wygrać. Po tej wstrząsającej nocy zamieszkałem z rodzicami. Ich dom wydawał się pocieszający, wypełniony wspomnieniami z dzieciństwa, ale nie mogłem pozbyć się poczucia porażki, które nade mną wisiało. Mój ojciec, emerytowany policjant, i moja matka, troskliwa gospodyni domowa, powitali mnie z otwartymi ramionami, ale wiedziałam, że muszę stawić czoła mojej sytuacji. Lili, możesz zostać tak długo, jak potrzebujesz, powiedziała mama, otulając mnie ciepłym uściskiem. Razem to rozwiążemy. Doceniałam ich wsparcie, ale w głębi duszy czułam, że rozpala się we mnie ogień. Byłam zmęczona byciem ofiarą we własnym życiu. Potrzebowałem planu i pomocy. Wtedy skontaktowałam się z Sarą, bliską przyjaciółką ze studiów, która została odnoszącą sukcesy prawniczką. Zawsze była moim oparciem, a teraz potrzebowałam jej wiedzy prawniczej bardziej niż kiedykolwiek. Lili, cieszę się, że zadzwoniłaś. Kiedy wszystko wyjaśniłam, Sara powiedziała, że to niedopuszczalne i możemy walczyć. Musisz złożyć pozew o rozwód. To pierwszy krok do odzyskania swojego życia. Jej słowa brzmiały w moich uszach jak okrzyk bojowy. Myślałam o rozwodzie, ale usłyszenie tego od Sary sprawiło, że poczułam się realnie. Ale co, jeśli Ryan spróbuje odwetu? A Margaret już pokazała, jak bezwzględna potrafi być. Niech przyjdą. Sara odpowiedziała pewnie, masz prawo po swojej stronie, a emocjonalne znęcanie się, którego doświadczyłaś, nie jest czymś, co należy lekceważyć. Możemy zbudować sprawę.
która podkreśli ich manipulacje. W ciągu następnych kilku dni opracowaliśmy kompleksowy plan. Sara pomogłaby mi zebrać dowody emocjonalnego znęcania się i przymusu, z jakim spotkałam się zarówno ze strony Ryana, jak i Margaret. Miałyśmy dokumentować wszystko, wiadomości tekstowe, wiadomości głosowe, a nawet groźby, które otrzymywałam. Zaczęłam prowadzić szczegółowy dziennik, odnotowując każdą interakcję, każdy komentarz, który sprawiał, że czułam się mała i nieistotna. Pewnego wieczoru, pisząc w swoim dzienniku, przypomniałam sobie konkretny incydent, który doprowadził mnie do krawędzi. Było to kilka tygodni przed moją wyprowadzką. Wróciłam do domu po długim dniu, zmęczona i chętna do podzielenia się wiadomością o ciąży. Zamiast tego zastałam Margaret siedzącą przy kuchennym stole i przeglądającą moje osobiste akta. Co ty robisz? Zapytałam, mój głos drżał z niedowierzania. Sprawdzam tylko twoje finanse. W końcu niedługo zostaniesz matką. Ważne jest, aby być przygotowanym, odpowiedziała Margaret. Margaret, to nie twoje miejsce. Nie masz prawa naruszać mojej prywatności w ten sposób, zaprotestowałam, czując, jak wzbiera we mnie znajomy rumieniec złości. Finanse twojego męża to moja sprawa. Jeśli on boryka się z problemami, to my wszyscy. A tego przecież nie chcemy, prawda? Odparła z zimnym uśmiechem. W tamtej chwili czułam się taka bezsilna. Rozmyślanie o tym podsyciło moją determinację. Nigdy więcej nie pozwolę jej ani Ryanowi dyktować mojego życia. Kontynuując strategię, znalazłam siłę w świadomości, że nie jestem sama. Sara była niezłomnym sprzymierzeńcem, a moi rodzice oferowali emocjonalne wsparcie, którego desperacko potrzebowałam. Pewnego wieczoru, podczas kolacji z mamą i tatą, podzieliłem się moim planem złożenia pozwu o rozwód. Nie mogę dłużej siedzieć z założonymi rękami i pozwalać, by mnie kontrolowali, powiedziałam z determinacją w głosie. Chcę odzyskać mój dom i uwolnić się od ich manipulacji. Tata spojrzał na mnie z dumą w oczach. Dokonujesz właściwego wyboru, Lily. Będziemy cię wspierać na każdym kroku. Następnego dnia wzięłam głęboki oddech i weszłam do biura Sary, aby rozpocząć proces. Moje serce przyspieszyło, gdy podpisywałam dokumenty, czując mieszankę strachu i wzmocnienia. To był mój pierwszy krok w kierunku odzyskania mojego życia. W kolejnych tygodniach pracowaliśmy niestrudzenie, aby przygotować się do bitwy sądowej. Każdy dzień był wirem emocji, gdy zbierałem dowody i przygotowywałem zeznania. Czułem się jak żołnierz przygotowujący się do wojny. Aż nadszedł dzień rozprawy. Mój żołądek skręcał się z niepokoju, gdy siedziałem w poczekalni w sądzie, otoczony przez inne rodziny stojące w obliczu własnych bitew.
Moje dłonie były spocone, a serce waliło mi w piersi. Lily, świetnie sobie poradzisz. Sara uspokoiła mnie, siadając obok i trzymając mnie za rękę. Pamiętaj, że walczysz o siebie i swoją przyszłość. Te słowa rezonowały ze mną. Wzięłam głęboki oddech i skupiłam się na pożądanym wyniku. Skończyłam się bać. Byłam gotowa stawić czoła Ryanowi i Margaret w sądzie i odzyskać swoje życie. Gdy sędzia wywołał moją sprawę, poczułam przypływ adrenaliny. To był ten moment, na który się przygotowywałam. Wkroczyłam na salę sądową, gotowa stawić czoła przyszłości i walczyć o swoją przyszłość, nieświadoma szokujących zwrotów akcji, które czekały mnie w nadchodzącej bitwie. Gdy wszedłem na salę sądową, poczułem ciężar mojej decyzji. Atmosfera była napięta, wypełniona szmerem innych spraw i odległym dźwiękiem uderzającego młotka. Moje serce przyspieszyło, gdy zobaczyłam Ryana i Margaret siedzących z przodu. Ryan miał stoicki wyraz twarzy, ale widziałam napięcie w jego szczęce. Oczy Margaret, bystre i wyrachowane, przeskanowały pokój, lądując na mnie ze spojrzeniem, które przyprawiło mnie o dreszcze. Lily. Pamiętaj, żeby zachować spokój. Sara szepnęła, gdy zajęłyśmy miejsca. Przygotowałyśmy się na tę chwilę. Nie jesteś sama. Sędzia, kobieta w średnim wieku z autorytetem, weszła do sali i wszyscy wstali. Gdy zajęła swoje miejsce, poczułem, że moja determinacja rośnie. To była moja szansa, by obnażyć manipulacje i emocjonalne znęcanie się, których doświadczyłam. Postępowanie rozpoczęło się od tego, że sędzia poprosiła o przegląd sprawy. Sara wstała i zwięźle przedstawiła nasze argumenty, szczegółowo opisując moje zmagania z Ryanem i Margaret. Podkreśliła emocjonalne cierpienie, z jakim się zmagałam, przedstawiając je w kontekście mojej ciąży i mojego prawa do swobodnego życia we własnym domu. Wysoki sądzie, zaczęła Sara. Moja klientka Lily jest tu dzisiaj, aby odzyskać swoje życie z uścisku męża i teściowej, którzy systematycznie próbowali ją kontrolować. Mamy dowody emocjonalnego znęcania się i przymusu, które naszym zdaniem wymagają natychmiastowego działania. Zerknęłam na Ryana, który pozostał bez wyrazu, ale zauważyłam, jak jego palce chwyciły krawędź stołu. Margaret, z drugiej strony, wydawała się niezrażona. Chytry uśmiech igrał w kącikach jej ust, gdy pochyliła się bliżej Ryana. W miarę jak przesłuchanie postępowało, czułam mieszankę strachu i determinacji. Mój żołądek burczał, gdy słuchałam, jak prawnik Ryana przedstawia swoją wersję wydarzeń, przedstawiając mnie jako nieodpowiednią żonę, która próbuje odciągnąć męża od jego rodziny. Argumentował, że Lily wyolbrzymia Swoje roszczenia, aby uzyskać kontrolę nad ich wspólnym majątkiem. Ale ja byłam przygotowana. Kiedy przyszła moja kolej na zeznania, wstałam i wzięłam głęboki oddech, spoglądając na Sarę, która skinęła zachęcająco głową. Byłam podekscytowana możliwością poślubienia Ryana i zbudowania wspólnego życia. Zaczęłam studiować swój głos. Ale niemal natychmiast poczułam się jak obca we własnym domu. Jego matka wprowadziła się bez mojej zgody i zaczęła dyktować mi, jak mam żyć. Zostałam zamknięta w domu po długim dniu pracy, a kiedy próbowałam porozmawiać o moich uczuciach z Ryanem, wolał wspierać swoją matkę niż mnie. Podzieliłam się historią tej nocy, kiedy Margaret zamknęła mnie w domu, szczegółowo opisując groźby, które wypowiedziała, i bezradność, którą czułam. Widziałam, jak sędzia pochyla się do przodu, a jej wyraz twarzy jest uważny. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że będę walczyć o swój dom i autonomię. Kontynuowałem. Moje emocje rosły. Tu nie chodzi tylko o własność. Chodzi o moją tożsamość i przyszłość jako matki. Odmówiłam wychowywania dziecka w środowisku, w którym jestem stale poniżana i kontrolowana. Gdy skończyłam, na sali sądowej zapadła chwila ciszy. Sędzia robił notatki, a ja widziałam, jak wyraz twarzy Ryana słabnie. Poczułam falę wzmocnienia, która mnie ogarnęła. Wypowiedziałam swoją prawdę. Gdy rozprawa dobiegła końca, sędzia zwrócił się do Ryana i Margaret. Oboje musicie zrozumieć powagę tej sytuacji. Dobro emocjonalne matki i jej dziecka jest najważniejsze. Gdy opuściliśmy salę rozpraw, Sara ścisnęła mnie za rękę. Spisałaś się niesamowicie, Lily. Myślę, że mamy mocne argumenty. Ale kiedy wyszłam, zobaczyłam Ryana i Margaret szepczących do siebie, z napiętymi i złymi wyrazami twarzy. Żołądek mi opadł. Wiedziałam, że nie poddadzą się bez walki. Groźba odwetu wisiała w powietrzu, ale byłam gotowa. Stawiłam czoła swoim lękom i bez względu na to, co stało się później, byłam zdeterminowana, by chronić siebie i moje przyszłe dziecko. Nie wiedziałam, że prawdziwa bitwa jeszcze się nie skończyła. Kolejne zwroty akcji w tej sadze podważą wszystko, co myślałam, że wiem o zdradzie i zemście. Dni następujące po rozprawie sądowej były wypełnione mieszanką niepokoju i oczekiwania. Czułem się jak na linie, balansując między nadzieją a strachem. Sara i ja kontynuowaliśmy przygotowania do kolejnych kroków. Ale wyczuwałem napięcie między Ryanem i Margaret. Nie należeli do osób, które łatwo się wycofują. Tydzień później otrzymałam telefon od Sary. Lily, musimy się spotkać. Jest coś ważnego, co chcę omówić. Moje serce przyspieszyło. O co mogło chodzić?
Pobiegłam do jej biura, gdzie przywitała mnie z poważnym wyrazem twarzy. Właśnie dostałam wiadomość, że Ryan i Margaret planują walczyć. Próbują zdyskredytować twoje roszczenia, mówiąc, że jesteś niestabilna emocjonalnie i nie nadajesz się na matkę. Poczułam, jak ogarnia mnie fala gniewu. Uciekają się do kłamstw, nie mogę w to uwierzyć. To powszechna taktyka, wyjaśniła Sara. Ale pokazuje ich desperację. Możemy temu przeciwdziałać. Musimy zebrać więcej dowodów na emocjonalne znęcanie się nad tobą. Tej nocy usiadłam i zaczęłam pisać w swoim dzienniku, przypominając sobie chwile, które nadszarpnęły moje poczucie własnej wartości. Przypomniałam sobie czasy, kiedy byłam lekceważona, podważana i traktowana tak, jakbym była niewidzialna. Z każdym słowem czułam się silniejsza. Nie byłam już nieśmiałą kobietą, którą Ryan i Margaret myśleli, że mogą kontrolować. W następnym tygodniu otrzymałam formalne powiadomienie o kolejnym stawiennictwie w sądzie. Mój niepokój wzrósł, ale byłam zdeterminowana, by stawić czoła temu, co mnie czeka. Tym razem nie będę tylko bronić swojej sprawy. Będę stać wysoko i walczyć o swoją przyszłość i dobro mojego dziecka. Kiedy nadszedł ten dzień, poczułam mieszankę strachu i determinacji, gdy weszłam na salę sądową. Ryan i Margaret już siedzieli. Ich miny stwardniały. Wyczuwałam wrogość między nami, ale byłam gotowa. Sara ponownie przedstawiła naszą sprawę, podkreślając emocjonalne zawirowania, przez które przeszłam i jak wpłynęły one na moją ciążę. Zebrałam wiadomości tekstowe od Margaret, które zawierały jej obelgi przebrane za troskę. Patrzyłam, jak sędzia przegląda dowody, marszcząc brwi w skupieniu. Kiedy nadeszła moja kolej. Wzięłam głęboki oddech i stanęłam przed sędzią. Wysoki sądzie, nie jestem tu po to, by rozbijać rodzinę. Jestem tutaj, aby odzyskać swoje życie i zapewnić bezpieczne środowisko dla mojego dziecka. Nie mogę pozwolić, by moja teściowa dyktowała mi dalsze życie. Gdy przemawiałam, czułam wsparcie ze strony moich rodziców, którzy siedzieli z tyłu. Ich obecność dodawała mi sił. Podzieliłem się najbardziej bolesnymi momentami, ujawniając, jak czułem się uwięziony i kontrolowany, jak byłem zamknięty w domu i jak moja tożsamość została pozbawiona. Atmosfera na sali sądowej zmieniła się. Widziałam, jak zmienia się wyraz twarzy sędziny, gdy chłonęła moje słowa. Kiedy przyszła kolej na Ryana, potknął się o swoje argumenty, wydając się mniej pewny siebie niż wcześniej. Margaret była jednak nieugięta, próbując manipulować sytuacją, ale jej taktyka traciła na sile. W końcu, po długiej i wyczerpującej sesji, sędzia zarządził przerwę. Kiedy wyszliśmy, czułem się wyczerpany.
Ale pełen nadziei. Kilka godzin później sędzia wróciła, by ogłosić werdykt. Na podstawie przedstawionych dowodów i zeznań stwierdzam, że Lily została poddana emocjonalnemu znęcaniu się i manipulacji. Dlatego przyznaję jej pełną opiekę nad dzieckiem i wyłączną własność domu. Ryan i Margaret poniosą karę za swoje czyny. Te słowa były jak ciężar, który spadł mi z ramion. Zalała mnie ulga, ale poczułam też smutek z powodu rodziny, którą kiedyś myślałam, że mam. Gdy wyszłam z sali sądowej, Sara mocno mnie przytuliła. Udało ci się, Lily. Walczyłaś o swoje prawa i wygrałaś. Z uśmiechem wyszeptałam. Zrobiłam to, bo wierzyłam, że zasługuję na coś lepszego. W kolejnych tygodniach przeprowadziłam się z powrotem do domu, odzyskując swoją przestrzeń. Czułam się jak nowy początek. Pomalowałam ściany, zmieniłam wystrój i wypełniłam swoje dni przygotowaniami do narodzin dziecka. Byłam gotowa na przyjęcie samotnego macierzyństwa i zbudowanie życia wolnego od cieni przeszłości. Patrząc wstecz, zdałam sobie sprawę, że zdrada mnie nie złamała. Sprawiła, że stałam się silniejszą osobą. Poznałam moc stawania w swojej obronie i odzyskiwania własnej tożsamości. Nie byłam już tylko ofiarą. Byłam ocalałą. Gdy tuliłam rosnący brzuch, szeptałam obietnicę mojemu nienarodzonemu dziecku. Zbudujemy życie pełne miłości, szacunku i siły. Będziesz wiedzieć, że zawsze możesz stanąć w swojej obronie. W tym momencie zrozumiałam, że to nie tylko nowy początek dla mnie, ale także nowe dziedzictwo dla mojego dziecka, zbudowane na fundamencie wzmocnienia i odporności. Byłam gotowa na wszystko, co miało nadejść.